Hej, powracam. To ja, WilczyczkaYt. <laughs> Hej wszystkim. I powracam. To ja, WilczyczkaYt. Zapraszam was na odcinek z Wildcrafta. Została dodana aktualizacja, do której została dodana chyba najlepsza rzecz, czyli ruchome ubranie dla geparda. Raczej nie dla lwa. Jest koks. Patrzcie. Są też no, takie różne nowe rzeczy. To do geparda. Nowy skin. Nowe ubrania. No i czapeczki. Teraz przechodzimy może do Ocean World. Ocean World. I widzimy się, jak już się załaduje, bo to u mnie długo trwa. Nie wiem jak u was. To jest jakiś żart, nie? Bo ja przed chwilą niechcący kliknęłam X i wyszłam i pojawiła się reklama i jeszcze raz <laughs> muszę czekać, aż się naładuje. To jest okropne. Nie wiem jak u was jest, ale u mnie, ja mam telefon, znaczy nie powracam. Sorry, że nie było tak długo filmików, ale dostałam nowy telefon. Słuchajcie, na komunie dostałam nowy telefon, który można dzwonić, nie zacina się. I straciłam właśnie pakiet giga, a więc niestety nie mam internetu. Ale za kilka dni się to naprawi. I postanowiłam poprosić mamę, żeby mi dała chociaż na chwilę mój telefon. I dzięki temu, że dowiedziałam się, że jest nowa aktu, to dowiedziałam się, że jest nowa aktualizacja i postanowiłam nagrać odcinek. Tylko żeby teraz mi nie weszło i powiedziała koniec. I bardzo was przepraszam, ale założyłam na tamtym telefonie nowy kanał. I przyznam, no, spoko jest. W ogóle zrobiłam hobby horse'a. I hobby horse to jest taki koń na patyku. A on jest teraz nie w moim pokoju, bo ja jestem w moim pokoju, tylko na dole gdzieś. Super, nie? <laughs> Bardzo was za to przepraszam. I na tamtym telefonie mam kontrolę rodzicielską, która mi przeszkadza. Dlatego, że są ograniczenia, nie mogę pisać komentarzy, nie mogę instalować gier do 12 lat, na przykład FNAF-u, jak tutaj ja tutaj mogę instalować FNAF, ale tam nie mogę, no po prostu najgorsze coś, co mogło istnieć.
Ale jeden film, jak patrzyłam się na YouTube, no, na moim nowym telefonie, patrzyłam, że jeden film, uwaga, miał 160 wyświetleń. A więc bardzo wam za to dziękuję, że mnie oglądacie. I w ogóle 20 subów. Ja nie miałam 20 subskrypcji, ja patrzyłam, to miałam 16, a teraz mam 20. A więc bardzo wam za to dziękuję. No ładuj się grą. Ale fajna aktu. Tylko pobieranie świata. Cisza nocna. W ogóle byłam na odpuście i kupiłam sobie ośmiorniczkę. Czekajcie. Już. Już. Chwila. Żeby mi tylko filmiku nie wywaliło. Tadam! Oto jest ośmiorniczka. Wait. O, tak się prezentuję. <laughs> No coś takiego. Wait. Dobra. Szybciej! Głupio gro. Ale to jest fajne. Polecam wam w ogóle Wildcrafta, bo jest fajny. Można sobie pograć z przyjaciółmi, ale czas. Żeby wybić chociaż poziom 1, nie wiem, nie, poziom 2 to już okej, ale 1. Znaczy zawsze jak się zaczyna, to ma się poziom 1, później 2, 3, 4, tak po kolei. Okej, dochodzimy do wielkiej prawdy. Ciekawe, sprawdzałam i pokażę wam, co fajnego się dostało. Uuu. <laughs> Szybko. Okej, przełączanie świata gry. O, nie wywaliło mnie. O, jak się cieszę. W ogóle ta muzyka jest fajna. Ja tutaj zaczęłam. Idzie. Płaszczka! Dobra. Smoky eyes. Nie mam pomysłu. Uuu. A, wild club. O! Ale ładne! Było, ale to, ale ładne, Jezu. Płaszczka. Nie mam cię, ale fajne zwierzę. Uuu, ładne! W ogóle nie widziałam tu nie skinów, nie? Ładna. W ogóle tutaj, w którymś skinie jest błąd. Po prostu nie ma. Usunęli go. O, tego nie widziałam. Fajna.
Ale takie, to powinno być do oryginału. No. Dobra, ładne. Wielu graczy. Mam cały czas włączony internet. Morze Śródziemne, wow! O! O! Arena bitwy. Nowe pobieranie lokalizacji gry. Widzimy się, jak się już załaduje. Okej. Szybko nawet to poszło. Dobra, ładuj się. Dawaj. O, będę jedyna <laughs> na tym serwerze. Ale przynajmniej możemy sobie zobaczyć, co tam się kryje nad tym pięknością. Ale fajne jak to nawet, no, jeden z najlepszych. Aha, dobra. Dawno nie grałam tym czymś. To jest nowe. Nowe! Ej. Mówili jakieś ruchome akcje, coś takiego. Gdzie jest ten? Ale... Dobra. O, jaki bak! O Boże, dobra. Dobra. Ciekawe, jakie tu są zwierzęta na początku. Meduza. Krab, o ładne. Żółwik. Żółwik. Ośmiornica, o Boże, dobra. Węgorz, co? Dobra. Biały. Lampart, rekina. Biały rekin. O, to jest nasz boss. O! Dobra. Nawet fajnie. Tu mieszka. Ale... A! Czyli to jest nasza jaskinia. Bo ja już nie wiem. Dobra. Chodzimy, Jezu. Chodzimy stąd. Sprawdźmy, co jeszcze dodali do no, naszego starego.
Co ja zrobiłam? Dobra, przynajmniej ominiemy reklamy. Czekaj. Okej, to było dziwne. Nie powiem. Ale ta reklama mnie tak wkurzyła, Jezu. Czyli ja wyszłam z gry całej, ja to skasowałam, nie? Ja widzę reklam. Napiszcie mi w komentarzu, czy lubicie reklamy. Bo ja nienawidzę. Wręcz reklam. Nienawidzę. Chcę do domu. <laughs> Chodźcie tu moje zwierzątka dzikie. To już trwa 10 minut. Mak tutaj może trwać gdzieś jedną godzinę. Nie wyobrażam sobie filmu, żeby trwał jedną godzinę. Ale na przykład niektóre live trwają 2 godziny. Czy dodano jakieś nowe akcje? Sorry, że Roxanne, ale... Nie! Dobra, sprawdźmy, sprawdźmy, sprawdźmy! Jakieś nowe wordy. Ej, bo podobno dodali jakieś teleportowania darmowe. Podejrzane. Dobra, sprawdźmy, co tu się nam odwaliło. Już się przyzwyczaję. Są jakieś. A można dawać też emotki na czacie. Nic nie dodali nowego. <gasps> Emoj! Emoj! Dobra, idziemy do multiplayer. Napiszemy coś. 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 Ja dawno nie grałam w multiplayer. W ogóle nie grałam w Wildcrafta przez ten czas. Ja w ogóle... Mój klan! <laughs> Halo, klan, ładuj się. Nigdy nie mogę sobie trafić w ten klan. Jezu, ile ludzi, Boże. Czekaj, ja muszę powrócić do nich, do tych moich ludzi. Ludzie? Ej, ludzie? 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 Ile to trwa? Zaraz do was wracam. Okej, znowu musiałam wyjść z gry i ją całkowicie skasować. Nie no, to jest jakieś okropne. Po prostu wchodzimy i dołączamy.
I piszemy hej ludzie. Hi. My name is Chicky. Chicky, Chicky, Chicky. My name is Cha-Cha. Clap, clap, cha, cha, cha. Chicky, Chicky, Chicky. Clap, clap, cha, cha, cha. Chicky, Chicky, Chicky. Clap, clap, cha, cha, cha. Kto zna całą piosenkę My name is Chicky, niech mi napisze w komentarzu. Dlaczego ja się na to piszę? Wracam do was, jak się załaduje. Okej, jak widzicie, postanowiłam, że stworzę grę. <laughs> Bo znowu mi się chyba ten multiplayer zepsuł. Kurczę no! Może spróbujemy na wyższej? Przecież to ona tutaj chodzi, przecież jest jej kanał. Może dołączę na jakiś serwer klanu i tam sobie wypróbujemy też grę. Widzicie? To działa. Popuszczamy sobie te M, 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 Joy, M, jak coś tam. Akcept. Co to jest? Uuu! A Jezu, trzeba to kupić. Fajne to. Zabijmy sobie tego szakala, nie? Od kiedy to ja to robię? Tędy zeszłem. Ej, ciekawe, gdzie się pośmiewamy na coś. Fajna muzyka. Dobra. Wypróbowaliśmy emoj. A więc to chyba było na tyle dzisiejszego odcinka i będę powracać do normalnych odcinków. Możliwe, ale nie będą one codziennie jak dawniej. Mam nadzieję, że mi się bardzo spodobał. Napiszcie mi w komentarzu, czy umiecie całą piosenkę Chicky, czy wam się też zacina Wildcraft i czy wam się podobał film i czy też sobie zaktualizowaliście już Wildcrafta, a więc pa pa! I nie będzie intra.